O sprawie ważnej dla Słupska, która w tej chwili, na temat której toczy się dyskusja, czyli budowy drogi krajowej numer dwadzieścia jeden, w Słupsku popularnie zwanej ringiem. Jak Państwo wiecie, w ubiegłym miesiącu wspólnie z senatorem Klejną przekazaliśmy podpisy blisko trzech tysięcy mieszkańców naszego miasta, którzy, złoży, którzy podpisali się z poparciem tej inwestycji, pani minister Elżbiecie Bieńkowskiej i panu wiceministrowi Adamowi Zdziebło. Pani minister jest ministrem rozwoju regionalnego, pan Adam Zdziebło jest sekretarzem stanu w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego, odpowiedzialny właśnie za takie, takie sprawy jak, jak ta nasza droga krajowa numer dwadzieścia jeden. Chcieliśmy wspólnie z senatorem również dzisiaj, za Państwa pośrednictwem, zaapelować do władz miasta Słupska, aby z, z, ze sprawy ringu drogi krajowej dwadzieścia jeden nie robić przedmiotu sporu politycznego. Uważam, że, uważamy, że to jest tak ważna inwestycja dla naszego miasta, że na tej sprawie nie powinien nikt próbować wygrywać czegokolwiek przeciwko komu, komukolwiek. My, jak zwróciliście Państwo uwagę, przez kilka ostatnich miesięcy, kiedy pojawiły się rozmaite problemy z protestami, staramy się działać za tą inwestycją, nie, nikogo nie obarczając winą za ewentualne potknięcia, za ewentualny poślizg związany z pracami nad te, budową tej drogi krajowej numer dwadzieścia jeden w Słupsku. I z takim apelem zwracamy się do władz miasta Słupska, żeby również przy okazji budżetu miasta, prac nad budżetem miasta tej sprawy nie upolityczniać. Panie senatorze.
Regularnie wspólnie z panem posłem Konwińskim spotykamy się na szczeblu, szczeblu centralnym ze wszystkimi odpowiedzialnymi za tego typu inwestycje, a więc z ministrem transportu oraz także z ministrem rozwoju regionalnego. I bardzo nam na tym zależy, aby ta inwestycja została zrealizowana, żeby udało się ją rozpocząć możliwie jak najszybciej. No i zrobimy wszystko, co będzie możliwe z naszej strony, aby cały ten projekt się powiózł, powiódł. I mamy nadzieję, i tutaj myślę, jesteśmy przekonani, że wszystkie ewentualne problemy, jakie mogą się pojawić techniczne na poziomie miasta, że udaje się pokonać tak, aby rzeczywiście ta inwestycja została zrealizowana. Konkurencja jest ogromna, bo jest wiele podobnych inwestycji jak nasza, a więc musimy tutaj wspólnie działać w tym kierunku, aby nie wypadła ta inwestycja z wielkiego programu inwestycji i finansowania ze strony y, państwa. Także bardzo prosimy wszystkich tych, pana prezydenta oraz wszystkich jego urzędników, aby przygotować tę inwestycję w taki sposób, ją przygotowywać, aby nie budziła żadnych wątpliwości pod względem formalnym, to jak powinna być przygotowana i tak dalej, a więc żeby przeprowadzić wszystkie potrzebne działania, które umożliwią zrealizowanie tej inwestycji. A my ze swojej strony deklarujemy, że będziemy zabiegali, aby środki finansowe na ten projekt się znalazły.